Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek kulinarny na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, chciałam zrobić bardzo szybki deser i mam tutaj galaretkę truskawkową o smaku truskawkowym. Mam również troszeczkę winogrona. Co będziemy potrzebować? Potrzebne są dwie szklanki gorącej wody, które zagotowałam w tej chwili. Galaretka jest bardzo prosta, ponieważ nie gotujemy, tylko wsypujemy zawartość produktu do wody, mieszamy i mamy galaretkę. Także jedna szklanka wody i jeszcze jedna szklanka gorącej wody przygotowanej. Akurat szklanki są w koszykach, także musiałam trzymać, żeby to nie wypadło. Słuchajcie, w tej chwili otwieramy galaretkę. Galaretki ja bardzo lubię, ja bardzo lubię desery, ona jest taka różowa. No i teraz słuchajcie, tutaj wsypujemy proszek do wody. Już Wam mogę pokazać. I teraz słuchajcie, będziemy to dobrze mieszać. Słuchajcie, i takie połówki tutaj sobie tego winogrona yy, zrobię. O, coś takiego. I wyjątkowy. I słuchajcie, tak właśnie przygotowane pucharki. Znaczy nie za dużo też tych owoców, tylko słuchajcie, do smaku. No i w tej chwili dobrze wymieszaną galaretkę. Jeszcze raz przemieszam. No i słuchajcie, wlewamy sobie teraz do pucharków. Właśnie z tej galaretki wychodzą trzy takie pucharki.